I witam, witam, Polskie WSK. Dzisiaj wielki odcinek będzie lakierowanie, czyli taki ostateczny efekt. Albo spartolę to po całości, albo spartolę to po części. Co będzie, no to się okaże za tam kilka ujęć, więc zapraszam do oglądania. Na początku, co mogę powiedzieć? Jest polakierowane od spodu, tak? Od spodu już na amend, na cito, fajnie wyszło i jeden błotnik, drugi zbiornik, tam boczek, tam jakieś mniejsze elementy. Będzie trzeba też po lakierzyć resztę plastiku, bo ja również w ten sposób będę odświeżał. Ale zanim to zrobię, ćwiczyłem troszkę szparunki. Szparunki nie będą z ręcy, tylko jak to się mówi, z taśmy. Taśmą sobie zamaskuję fragmenty, które nie będę chciał, żeby zostały polakierowane na czarno, a dlatego, iż pierw psiknę po prostu białym. Tu, tu. Nie będę całego błotnika psiukał, chociaż tyle mam tego białego, no mogę cały błotnik psiuknąć z góry. Nakleję sobie taśmą i potem wjeżdża czarna baza, ta docelowa. Jak już popsiukam, zrywam taśmę, dziękuję, biały szparunek zostaje. Ćwiczyłem i też na tym błotniku, tu oczywiście zostaje taka szpara, więc idzie tutaj, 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 tu taki zawijasek ładny, pyk. I z drugiej strony to samo, czyli też mniej więcej odtąd. I tutaj też sobie zakończę tak fajnie, żeby niby wyglądało, że to niby z pędzla jest, z ręcy, jak to się mówi. Tam mniej więcej gdzieś do tego momentu idzie ten szparunek w błotniku tylnym. Zresztą widać, jak ta baza czarna poprzechodziła, więc jak będziemy już to lakierzyć, no oczywiście tutaj sobie ładnie pozabezpieczam, żeby białym nie napsiukać na to już polakierowane. Sorry, otwory również. Zbiornik już podchodzimy. Już jesteśmy, pyk. Zbiornik również został zapodkładowany. Teraz sobie zabezpieczyłem, bo tutaj miałem takie małe niuanse do poprawy. Jeżeli chodzi o takie małe były dziureczki, więc musiałem to dodatkowo zabezpieczyć. Ta już strona jest zmatowiona, została kolejna i zbiornik też lecimy na cito. Lakierowania ciąg dalszy. Słuchajcie, zapomniałem, że mam tak zwaną wolną wolę, czy własną wolę, silną wolę i mogę polakierować pojedyncze elementy, a nie wszystko naraz, jak ja to robię zazwyczaj, bo to się mści. Więc w sumie tak na rozluźnienie, że tak powiem, mimo że jestem padnięty na ryj, wziąłem sobie zbiornik, który już wcześniej wyszlifowałem, wyzmatowiłem, przygotowałem i on jest w tej chwili pokryty bazą, która już podeschła na tyle, że mogę kłaść śmiało lakier bezbarwny. Więc fajnie to na razie wygląda. Wygląda to zacnie. I dzięki temu, że wcześniej polakierowałem sobie wnęki, które teraz osłoniłem taśmą, czyli dodatkowo nie zapruszę. Również korek sobie tutaj zabezpieczyłem, bo tam nie, Z zewnątrz to może być, ale tu w środku to niech już będzie sam ten epoksyd. I teraz tak, już tutaj nic nie odtłuszczam, tylko przelecę tą ściereczką antystatyczną. Wziąłem sobie też na próbę kominek, czyli plastikowy element, który wcześniej tylko przygotowałem, tylko zmatowiłem. I no zobaczymy, jak to się będzie trzymało, bo tutaj żadnego podkładu typowego do plastików nie dałem, tylko zostało, mówię, to przematowione. No i co? I jeszcze walniemy tego bezbarwnego lakiera, pistolet szykuję. Teraz kompresor wystawiam, żeby też nie dostał wciry, bo to szkoda, żeby to wszystko się pyliło. No, więc let's go. I pyk, kolejne lakierowanie. Słuchajcie, jedziemy z błotnikami. A gdzie jest zbiornik? Zbiornik, no były takie małe przebitki. Położyłem na tym, na słoneczku, żeby fajnie to tak jakoś zaprezentować. No było sporo śmieci na tym baku, będzie do polerowania i może jeszcze jedną warstwę tego lakieru położę, żeby jeszcze większą taką głębię i takie prawie, że piano black takie powstało, ale nie wyprzedzajmy faktów, zobaczymy, może zrezygnuję. Teraz błotniki i teraz tak, zabezpieczyłem sobie je od środka, żeby też nie zapylić bez sensu, tak, psuć sobie robotę. I teraz jest taki myk, że biorę tę białą bazę, ale troszkę ją przyciemnię, bo jak gdzieś tam doczytałem, że ten biały to nie jest taki czysty biały, tylko taki troszkę brudniejszy biały. I troszkę go tak, wiecie, dodam tego czarnego, zobaczymy, co wyjdzie. A jak nie wyjdzie, no to trudno. I sobie tutaj tak psiukniemy tu, trochę tu. I tak samo tu i tutaj. Potem podeschnie baza, nakleimy sobie tasiemkę, to też Wam pokażę. Tylko czekaj, to jest, co to jest? To jest przód, czyli będzie tu dotąd. Tutaj pomijając ten fakt. I tutaj sobie tak zaokrąglę na taki jakby to powiedzieć, taki by, że niby pędzel taki idzie, nie? Znaczy to i tak będzie widać, że taśma, ale słuchajcie, Dobra, no to co, działamy. Jeszcze kurde jakiś mam katar, kaszel, po prostu świetnie, więc w masce będzie się wyśmienicie robiło, polecam. Słuchajcie, bawię się z tym takim pseudobrudnym białym. Pewnie jest od RAL na temat tego białego. Dodałem dosłownie tam 3 kropelki już do rozrobionej bazy białej, która jest na samym końcu tutaj tej miareczki i to jest czysta, czysta żywa biel. A po prawo to jest taki ten właśnie brudniejszy biały. I w zasadzie gdyby nie było tego po lewo białego, to rzeczywiście ciężko to rozróżnić, ale w sumie widać, tylko nie wiem, jak to w sumie kamera może oddać, bo na przykład teraz tak średnio, o, teraz na przykład już bardziej, między lewym a prawym białym jest taka mała różnica. Więc już mam zrobione, a tu setka chyba jest tej bazy, tyle wystarczy. Więc sobie tam dosłownie wziąłem na patyczku tam kilka takich kropeleczek, poleciało do tej bazy, wybełtałem i no. Wiecie, na żywo jakoś lepiej, no i tak ten aparat nie zawsze, musiałbym się pobawić o jakieś takie kontrasty. No, no nieważne, dobra, działamy. Czarne jest? Jest. Wyklejone są szparuny? Są. Czy zaraz będę zrywał? Tak, zaraz będę zrywał. To jeszcze sobie troszkę tam odparuję i zaraz będziemy klarem, ale to tak pół godzinki dam. No to u mnie takie są warunki, a nie inne, że nie tam od razu, od razu, tylko odczekam zaraz. Tu będę odrywał. No, co to będzie, co to będzie? Tada! Powiem wam, jak na pierwsze szparunki w porządku. Jestem nawet zadowolony. Gdzie u mnie to samokrytyka jak zwykle jest w kosmosie. Co prawda robiłem w komarze kiedyś ten krawat taki na zbiorniku na samym środku. To w ogóle też ze streeta tak poszło, krzywo jak zwykle. Ale patrząc nawet na takie, wiecie, że tu takie zakończenie jest takie bardziej pod pędzelek, nie? Kurwa. Fajnie. <clears throat> Jeszcze jak mówię, polakieruję, to wtedy będziemy się przyglądać. Jest mały fuck up, owszem, na przykład tutaj mi się nie podoba. Tu jakoś, kurwa, nie wiem, jakoś taśma dziwnie tak podeszła i się taki, kurwa, ząbeczek zrobił. Ale słuchajcie, kurwa, źle wygląda, dobrze wygląda. Linia też taka nie za gruba, nie za cienka. Fajna, fajna, no. Tak mniej więcej jak patrzyłem na tych rysunkach, znaczy na tych, gdzie to mogłem tutaj chyba troszkę niżej, tak samo chyba tu, ale później wam powiem, dlaczego tak jest trochę wyżej niż powinno. Dobra, nieważne. Kurwa stary, ale tu siekiera, nie? Dobra. Ja już skończyłem na dziś, powiem wam. Super się wylało. Wygląda to naprawdę zajebiście. Oczywiście jakieś syfy są. Na przykład tu.
Ale to spolerujemy i... Ja pierdolę, katuś siekiera. Kurwa, zobacz. Luks. No coraz lepiej mi idzie, nie? Ale kurwa... <coughs> Pyk. Następny dzień, słuchajcie, trzeba posprzątać tutaj ten bajzel. No te dykty trochę pomagają, trochę nie, przeszkadzają. Dobra, rozklejamy błotniczki. Powiem wam, że kurde, tak to wygląda zarąbiście. W sensie, no tak się fajnie ten lakier wylał. Oczywiście syfki jakieś są, ale zobaczcie, nawet mory takiej nie ma typowej. Kurwa, no lustro. Lustro się zrobiło, a to i tak muszę wypolerować, no bo słuchajcie, no tu syf, tu syf, no ale jak ja jeszcze mam bramę taką jakąś z pianki, gdzie tam jest miliard syfu, ale nie, nawet jakbym wydmuchał, to powiem wam, że i tak, i tak jest ten syf, tylko no tutaj przy tym klarze dodatkowym, no to paski też fajnie wyszły. Nie jest to cud. Słuchajcie, można by było się jeszcze tu kłócić, jakieś wytykać sobie różne niuanse, ale nie o to chodzi z tej perspektywy, bo wiecie, jak ktoś będzie chciał podejść do motoru, zobaczyć tego, kurwa, po łapach, nie? Stąd ma oglądać i no, nie wygląda pięknie. Tak ma wyglądać i będzie wyglądał. Więc jeszcze kilka tych elementów przygotuję, to też ujęcie takie zrobię. I nie wiem, czy będziemy się wtedy żegnać, żeby taki krótszy troszkę odcinek do oglądania był. Dobra, będziemy jeszcze o tym myśleć. I pyk, Janosiki janosikują, a to są ostatnie elementy, które będę lakierował. Czarno, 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 czarno. Bezkolorowo. No i później oczywiście wszystko też bezkolorowo, czyli bezbarwnym lecimy. Dwa lampiony. Tutaj nie powinienem w sumie tej narzędziówki, pseudo narzędziówki, bo to i tak tylko z tej w zasadzie strony będzie widoczne, ale mówię, <clears throat> to tam dwa psiknięcia w tą czy w tamtą, niech też będzie. Ten boczek jest z drugiej strony, bo ten jest akurat metalowy, te są oryginalne plastikowe, no co prawda naprawiane, ale ładnie wyglądają, więc powinny się nadać. <clears throat> I te na bezbarwny, no bo tu jest oryginalny kolor, no to te one mają jakby troszkę większą wartość, przynajmniej dla mnie i prawdopodobnie dla innych. Tutaj zaraz to też będzie to trzeba schować. Nie, myślę, czy to jakoś nie przykryć, jeszcze tak dmuchałem, ale zawsze jakiś taki kurzyk wychodzi, czy nie wiem. No bo wygodniej mi po prostu jest tak na takim blacie położyć, niż to trzymać w ręku i żeby to latało, a nie mam tyle <laughs> powiedzmy krzesełek, żeby coś takiego zrobić, chociaż fajnie było na krzesełku i sobie psz, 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 obracać, nie? I albo, czekaj, bym brał tak, rękawiczkę oczywiście szlak trafił, czyli bym odkładał, pyk. Nie, to spadnie, znając życie, nie, to se nie wrati. Dobra, działamy.